Dokładnie. Także.
Pięknie. No powiedz, a dlaczego ten silnik? Tamten nie domagał, chciałeś więcej, była wolna gotówka, żona wyjechała na tydzień.
Znaczy, dobrze się trafił dawca. W dobrych pieniądzach. Cały Polonez zgnity kompletnie, ale silnikowo odpalał i po prostu dlatego też ten silnik. Zawsze chciałem mieć
Czyli okazja się stworzyła i...
to raz, a dwa, że zawsze chciałem jakiś, żeby ten Fiat lepiej jechał, bo przedtem miałem z tym silnikiem OHV, on tak, no i jechać jechał, ale tak, no dużo palił, dokładnie.
Ale palił pewnie dużo.
No to było coś takiego, że nie jechał, ale dużo palił.
No. Palił, no tak to nie, tak to jest, no.
No.
Wiadomo. No.
I tutaj zostawiłem wąskie zawieszenie z Fiata. Belka jest tam przespawane łapy silnika. Skrzynia jest z Poloneza, piątka. Co tu jeszcze? Chłodnica też jest z Poloneza przerobiona, żeby tu weszła w pas przedni. I dużo takich rzeczy, których nie widać po prostu.
Ale tak ładnie to wszystko ci tutaj weszło, tak problem był z tym, żeby to tak popukać, bo widzę i tak jest piec pod kątem lekkim.
Tak, znaczy chciałem, żeby był jak najbliżej ściany grodziowej i żeby tutaj było można jeszcze jakiś wentylator wrzucić na chłodnicę.
Ściany grodziowej.
Dlatego jest taki tak
Ale ślimek wszedł i to ładnie działa.
Tak.
No.
Tylko no jednak ten, cokolwiek zrobić, to jest raz obsługi i jest mniejszy dostęp.
No coś kosztem czegoś, tak, no. Ale nie masz takiego problemu, żeby przy wymianie świecy trzeba silnik wyciągać, tak?
Nie, no to tak, to nie.
No, no.
Aż tak źle nie jest.
No kolega przy 12 cylindrach tak ma.
No.
Dobra. Czyli co? No to super, to czyli tak, wartości jezdne ci się poprawiły, spalanie spadło, moc większa, frajda większa, żona zadowolona.
Tak. Tak. Nie mam żony.
Nie masz, no to wiesz, no to jeszcze lepiej.
<laughs> Jeszcze lepiej.
To czyli Fiata można robić. No. Dobra. Tu jest git, tu wszystko wiemy, ale dobra, opowiadam o środku, patrz. Tu już widzę, że środek jest super, ale nie zamykaj, nie wstydź się, no to jest dobrze, naprawdę.
Dobra. Nie?
Super. No.
Środek, fotele są pudełkowe.
Ja mogę otworzyć z tej strony? Dobrze. O.
No ciężko chodzi.
A, tu. No nie, to ja już się nie dotykam.
A czekaj, chyba zakluczony jest.
A jest, widzisz, zamknąłeś przede mną.
No, czekaj, otworzę.
No. Dobrze, spokojnie, bez stresu. Ale powiedz, opowiadaj o środku, bo środek też nie jest taki standardowy. A to nie na ten? Nie na pilota?
Wtedy jeszcze nie było.
Nie było? No dobra.
Ale super, fotele mi się bardzo podobają. Tak zwane karkołamacze.
No tak, ale
Lepiej w dupę cię nie strzelać.
no właśnie 5 lat temu miałem strzał w tył.
Tak? I co?
<laughs> No, można tak powiedzieć.
Do tej pory cię boli.
Z przodu i z tyłu. Oj, to dziwnie zabrzmiało.
Dobra, nieważne. Ale nie, fotele super, rewelacja. Klasyka gatunków w zajebistym stanie. Opowiadaj, skąd masz te fotele?
To są OMP Silverstone.
Czyli to już są tuningowe fotele.
Takie, tak, takie retro kubełki można powiedzieć.
No super, mega sprawa dobra, no. Bardzo mi się podoba.
W klimacie tam lat 70.
Dobra, a tylną kanapę obszywałeś pod przód?
Tak.
Tak, żeby było tak samo.
Tak, tak samo i tak samo jeszcze boczki tutaj te drzwiowe oraz no, wykładzinę, wszystko praktycznie było do gołej blachy przyciągnięte i robione od podstaw.
Rewelacja. To rewelacja, zobaczcie Państwo, jakie jest wnętrze w tym samochodzie. Jest tak retro, sportowe i zrobione pod... No top, top. No nie, nic nie można się do niczego przyczepić. Po prostu jest tak, jak można to zrobić było na sportową wersję w tamtych latach.
Znaczy właśnie takie miałem założenie sobie też, żeby zostawić go w latach 70. Wyglądowo, ale żeby mechanicznie już trochę lepiej to jeździło i dawało taką frajdę już z jazdy.
No i bardzo właśnie o to chodzi, że polepszamy sobie mechanicznie właściwości jezdne, ale zostajemy w epoce, tak? Czyli to jest identyczne zachowanie, idealne zachowanie epoki z... Ale też fajnie, że nie wjechał żaden, nie wiem, Volkswagen, tylko właśnie, że wjechał rower z Poloneza, naprawdę fajnie. To jest na wielki plus. Dobra, powiedz, kolor, oryginał?
Tak, znaczy powiem tak, jak tylko
Ale z palety, tak? Z palety, ale on był oryginalny, taki pomarańczowy?
oryginalnie tak, ja go kupiłem jako pierwsze auto, był pomarańczowy, ale przedtem, później dokopałem się, że miał kilka innych kolorów przedtem.
A to normalne, no to tam te.
Także według winu nie jest kolor.
To nie jest według winu.
Nie.
A to już jest, ale to jest oryginał według kupna.
No tak, o dokładnie.
O, no to też się zgadza. To jak z winu, no. Jak po winie, o. Jak po winie, no. Dobra, powiedz tak, zderzaki w rewelacyjnym stanie. Szukałeś, kupowałeś, czy masz takie szczęście, że takie masz?
Nie musiałem kupić, te tylne zderzaki, bo po tym wypadku musiałem kupić tylne, przednie w sumie też, bo przedni też przód ucierpiał w tym wypadku i po prostu się udało jeszcze w jakichś normalnych pieniądzach dorwać te części.
To parę lat temu chyba, co?
Tak, to mam jeszcze jakiś zapas części na Na te Fiaty.
Powiem szczerze tak, im więcej chodzę, im bardziej się przyglądam, tym większe wrażenie na mnie robi ten samochód. Z daleka jak stał na placu, przykuwał uwagę kolorem, aczkolwiek jak się na niego patrzy i ogląda z bliska i się słucha to, co jest zrobione, to to jest naprawdę fajne. Kierownica, opowiadaj, skąd?
Nardi Torino.
Nardi. Jak lubię to słowo Nardi, naprawdę, to od razu jest level up, level wyżej, naprawdę. Nardi to jest po prostu firma, która tuninguje wszystko na tak wysokim poziomie, na którym sobie i do wszystkiego, że to jest od razu naprawdę dużo, dużo wysoko. To ci zabiorę od razu ci, żeby nie wywiało. Gałka, zmiany biegów, widzę, bile skubnąłeś z tego, ze stołu, z lokalu jakiegoś, gdzie byłeś, po pijaku pewnie, nie?
<laughs> Nie, nie, nie. <laughs>
I później nawiercałeś.
Nie, nie, to jest po prostu taka akcesoryjna.
A, akcesoryjna, czyli już taką kupiłeś, ktoś inny skubnął.
No właśnie.
No dobra, dobra, spoko. Ale nie, fajnie, fajnie działa. Do wnętrza pasuje. Wajcha short shifter to na pewno to nie jest.
Nie, nie, nie jest. To jest skrzynia właśnie z Poloneza. Jeszcze ten drążek też troszkę jest taki dłuższy.
Jeszcze dłuższy jest niż był.
Jeszcze dłuższy, żeby po prostu jak się siedzi, żeby bardziej, no bliżej było.
A, żebyś sięgnął. A.
No, żebym nie musiał, jestem dosyć mały i żebym nie musiał go sięgać tam.
Mały, ale wariat, dobra, wiadomo o co chodzi. Dobra. Plany?
Nie będę opowiadał.
Nie będziesz.
Na razie
Przyjedziesz i zaskoczysz następnym razem.
można tak powiedzieć, 150 km dopiero nim zrobiłem od składania, także jeszcze wychodzą jakieś różne rzeczy typu tam.
Czyli cieszysz się, zaczynasz się cieszyć.
Tak, dokładnie.
Super, cieszę się, że planową imprezą była nasza impreza i że przyjechałeś do nas z pierwszym wyjazdem. Naprawdę robi to na mnie wrażenie. Gratuluję Ci takiego efektu, bo jest to dla mnie naprawdę fajnie, schludnie bardzo i fajnie pod maską. Wnętrze rewelacyjne, bardzo fajnie dopasowane. Tak jakbyś zrobił sportowe wnętrze, każdy by sobie chciał, życzył sportowe wnętrze w takim wykonaniu mieć w tamtych latach. Także na tą chwilę dla mnie nic dodać, nic ująć. Jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek plany, to fajnie. Ja tam generalnie zadowala mnie to tak jak jest, ale ciekawy jestem tego, co będzie. Także dziękuję Ci bardzo za rozmowę, za to, że pokazałeś nam. No i dobrej zabawy jeszcze. O, tam finały się zaczynają, także najszybsze samochody dopiero zaczynają się ścigać. Ale bardzo ciekawe samochód. Toyota? Toyota. Dobrze poznaję. Chociaż się bałem tego sformułowania, czy dobrze trafię, bo chyba łatwo jest popełnić faux pas i... O, i to Corolla jeszcze. No dobra, mamy tutaj do czynienia z klasyką motoryzacji na najwyższym poziomie, bo tutaj nie oszukujmy się. Tu mam od razu super pełnioną tą.
Dzień dobry, witam. To mi się podoba, każdy wie, co ma robić, serwis jest tak jak musi być.
Witam.
Dzień dobry.
To jest właściciel samochodu.
Cześć. No to super, to może z nim porozmawiam, czy nie? Dzień dobry. 73 roku. A ty ile masz lat? 9. To ile lat jest różnicy między wami? Ile razy starsza jest od ciebie? O, dużo będzie, co? No. To jaki? To skąd ta Toyota się u ciebie wzięła, co? Czemu? No? Nie wiadomo, tata ci przywiózł. Co? Tata znalazł i bo tobie się spodobała, czy tacie się spodobała? Tobie. I postanowiłeś, że chciałbyś mieć taki samochód. To masz super tatę, że ci taki samochód znalazł i kupił. Naprawdę, brawa dla taty. Ja bym bardzo chciał, żeby mnie tata mi kupił mój wymarzony samochód. Ale nie o tym tu rozmowa. Dobra, powiedz, samochód jest bardzo stary, tak? A skąd, czemu tak stary samochód ci się spodobał? Przecież zobacz, ile nowych samochodów jest, nowszych, ale taki stary, mały.
Dobra, idziemy. Małe.
To jest tył napęd?
Ty.
Tył, no a to już podejrzewam, wiem, bo męski napęd jest, tak? Ale dlaczego taki stary samochód ci się spodobał?
No tak. No to...
Tu widzę, że tu koszulka coś nam zdradza. Co? Czy nie? No nie wstydź się, opowiadaj, no co ty tam masz, no zobacz, no super. I co to jest za samochód? To jest następna generacja, tak? Nie? No to opowiadaj, to jest E86, czyli tak, czyli to jest na przykład...
Ale 80. KS20.
Ale ten, o którym wcześniej powiedziałeś, jest taki wykorzystywany stricte też do driftu bardzo popularny, prawda?
Tak.
Bo jest krótki, krępy i ma bardzo dobrze masę rozłożoną.
Tak, ale tamten kosztował dużo więcej od tego i nie ma praktycznie do kupienia. No i kupiliśmy na razie te auto jako pierwsze.
Super, bardzo fajnie.
Młody już jeździł, dobrze mu się jeździ, także dosięga do pedałów, ponieważ auto jest małe, jak Japończycy.
To może będzie bardziej ten, z tatą będzie bardziej komunikatywnie, co? Porozmawiamy. Oddasz tacie na razie ten mikrofon? Co? Bo ja jestem nauczycielem, ja z dziećmi cały czas mogę rozmawiać, tylko tu widzę, że nie ten. A, no ale super, ja pracuję też z takimi dziećmi, także, ale to tym bardziej się cieszę, że przyjechałeś do nas, się odważyłeś, że jesteś z nami. Brawo dla ciebie, brawo, naprawdę brawo, brawa, brawa dla chłopca, bo to nie jest łatwe, żeby tak się odważyć i stanąć przed taką publicznością i mówić i być przede wszystkim, być. Także brawa, także tata opowiadaj, co to za samochód.
Auto jest tylnonapędowe, waży 700 kg, stało 20 lat w Norwegii w stodole, zostało wyciągnięte przez chłopaka, który tam miał 16 lat. Przerobione na tor, chłopak jeździł tym na torze, wszystko działa, wszystko jeździ, jest obniżone zawieszenie, z przodu gwint, z tyłu takie tam klocki, rozpórka, fotel sportowy, jakiś tam obrotomierz ma dodatkowo.
Silnik oryginał, wszystko oryginał, wszystko działa.
Pojemność?
1200, 77 koni oryginalnie, jest włożony większy gaźnik, tak, jest włożony większy gaźnik.
I tył napęd.
Nikt tego nie mierzył, nie wiem ile to jest, ale fajnie, fajnie się kręci, od 3,5 tysiąca.
To jest coś w stylu, nie wiem, taki ja patrzę przez swój pryzmat takiego Opla, Kadetta.
Tak, Opel Kadett, Ford Escort, nawet te klocki z tyłu, żeby obniżyć zawieszenie, są włożone od Escort.
No tak właśnie mi się skojarzyło, że właśnie ten Opel Kadett, tutaj ta łezka stara, to takie mniej więcej podobne te.
Tak.
I też silniki pojemnościowo też tam właśnie 1.2, 1.4, te na gaźniku.
Tu też było 1.4 i chyba 1.6 też.
I też i tylny napęd, nie?
Tak, tyle napęd. Priorytetem w tym samochodzie jest to, że nie jest zardzewiały praktycznie. Podłużnice całe, progi całe i podłoga cała, także to jest oryginał.
Nie, tutaj to jest mankamenty, to taka rdza to nie jest rdza, tak?
No nie, no to
To wiadomo, tak? Auto widać, no nie wiem, no z końca lat 70. w takim stanie każdy
prawie 50 lat, no a wygląda nieźle i jeździ też fajnie.
chciałby mieć taki każdy chciałby mieć swój samochód w tym wieku, w takim stanie, jak jest ten, tak? Także super. No chociaż Toyota jest dobrą marką i tutaj jest te stare samochody, można powiedzieć, że mają potencjał jakiś.
Tak, tylko chodzi o korozję, nie? Że to jest mankament Toyoty, że po prostu niektóre samochody już znikają w tym wieku, a tu jest fajnie, fajnie utrzymany ten samochód.
Tak, a bardzo, nie wiem, Toyota Corolla, nie wiem, wcześniej ja się nie spotkałem z tym modelem, z takim samochodem.
Jak na Toyotę.
Wiadomo, tych starych samochodów się mało widzi, a jak już się widzi, przynajmniej ja, bardzo mocno zwracam uwagę. W mieście, na ulicy, gdziekolwiek, tak? Szczerze, nie widziałem tego modelu, takiego samochodu wcześniej w życiu, także bardzo mi miło, że pan się zdecydował tu przyjechać i podjechać do mnie, podjechać w tym samochodzie. Teraz tak, wnętrze widać jest Spartan wjechał, tak, ale to już po
Tak. Tutaj jest oryginalny fotel od tego, reszta jest, nasza kierownica też jest sportowa. Wykładzina została wyrzucona niestety, żeby odciążyć, bo chłopak jeździł w ogóle bez foteli, bez kanapy po tym torze, nie? Wiadomo, żeby...
Rozumiem, ale miał te części i udało się odzyskać z zakupem.
Tak. To wszystko jest. Jeszcze mamy oczywiście pół garażu części dodatkowych.
Fajna sprawa, wiadomo, krótki,
Otwieramy się.
otwierane szyby, wentylacja, dużo lepsza.